Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku jest ze mną Emilka właśnie. Ona ze mną gada na Discordzie, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, co my dzisiaj robimy, babo?
Dzisiaj robimy challenge nie masz psychy.
No właśnie, najgorsze. Jakby coś nie pytajcie się, czemu my jesteśmy, mamy takie same skiny, bo jesteśmy bliźniaczki. <laughs> Em, dobra. Nie wiem, czy was, czy nas, czy Emilkę dobrze słychać, ale to zobaczymy na sam koniec. E, więc dobra.
Nie?
Mm, co robimy? Tak wiem.
Dobra, to ja pierwszy zaczynam, czy ty?
Ale co?
No, nie masz psychy.
No, to ja pierwsza może. Albo ty pierwsza. Nie. Ja pierwsza, dobra, dawaj, ja będę pierwsza. Daj mi coś. Nie ma... No, daj mi coś. Coś, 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 coś.
Coś ci dać?
Ale tobie?
O, to teraz bardziej.
No nie wiem. No, ty, za, ty, ty do mnie mówisz, nie masz psychy, ty do mnie.
Dobra, ja... Okej. Nie masz psychy. Hmm.
Ale jakby coś, jakby coś jak, pet, jak komuś dajemy petę, tak jak sobie, to e, swoich ulubionych nie dajemy. Tak jak moja kapibara jest moją, masz, e, moją ulubioną jakby. Dobra, dawaj, mów.
Nie masz psychy.
A!
Pójść do czyjejś chaty.
Że co jeszcze raz? Nie słyszałam.
Nie masz psychy. Pójść do czyjejś chaty i zabrać żarełko.
O kurde, ale, a dobra. Ej, ale ogólnie nie wiem, czy e, będzie gdzieś otwarte, ale dobra. Ja jakby coś, ja usunęłam peta. Bo on cały czas tak spał sobie, tak i chrapał. I mi przeszkadzał. Dobra, ej, zobaczymy, czy tu może. <gasps> Otwarte, ale nie, a nie wiem, nie wydaje mi się, że tutaj ten... Ym, nie, tu nie ma nic chyba do jedzenia, ta baba. Ej, ale dla psa się liczy, czy nie?
Nie.
Ej, co się...
Piłaś.
Nie wiem, czekaj. Ogólnie moje pety nic chyba nie chcą. <gasps> Albo kaczka. Nie. Dzisiaj miałam cały czas kapibarę, dobra. Dawaj, idziemy gdzieś indziej, bo tu nikt... Tu nie ma jedzenia.
Chodź do tego, tego.
Tego bogatego?
No tam, czekaj.
Ale ciekawe, czy... V I P. <gasps> Otwarte.
Tam nie ma sypialni. O, luksusy.
Mega!
Dobra, ona ma tu jakiś pokój.
Jest chyba kibel.
Ukradnie jakiś kibel.
Kolejny kibel.
Dobra, to jest takie sypialnie.
Idziemy do góry. O mat, ale... A, o mat, g. Gdzie my idziemy? Yy, drugie dawaj.
No nie chciałam trzecie.
Aha, to jest ten balkon, oh my god. Zapomniałam, że to jest balkon jeszcze.
Ja kliknęłam w trzecie.
Brycz. Ja poszłam na trzecie, babo. A to jest basen.
Dobra.
Ej, to ta baba chyba nie ma nic do jedzenia.
Cinema, ej, cinema może coś być.
Popcorn może będzie.
No niestety w, tej, w tym domu nic nie znajdziemy.
No nic. Ej, ale nasze domy się liczą, czy nie?
Ale są dwie osoby.
Nasze liczą, nasze domy się nie liczą?
E, no, nasze domy się nie liczą, bo to powiedziano do czyjejś chaty.
A no, ale czyjeś to znaczy, że twoje mogę, co nie?
Ale ja tam nie ma żarcia.
Ale co?
Ej, dawaj do tego, dawaj do tego.
Kita. Jak ktoś ma na imię Kita.
Do...
Wow.
Ej, dlaczego prawie każdy wygląda tak samo?
Nie mam pojęcia, babo.
Ja przecież to zmodyfikowane, a oni mają po prostu piernik, piernik.
Piernik! No czekajcie, bo ja chcę auto zabrać. Albo nie, bo to tak, gdzie tak to?
Wydawaj, wydają e, hajs na domek.
Hmm.
O,
O my god. Ej, wiesz, że ja zawsze chciałam zrobić taki domek?
jest to
Chleb! Ale on, on nie jest do jedzenia.
też się nie da. Sorry, tam.
Ej, ale wiesz, jedynie to ja mam jedyną rzecz w domu do jedzenia, serio.
Ty masz te donaty.
Pączki mam! Donaty te, które można jeść, ale nikt nie ma. No.
Ej, pan, ej, nie, ja widziałam tam taki, jak poddali sobie kamerę, to widział taki e, różowy i biały, chodźmy do białego, potem do różowego, jak będą odbijać.
Dawaj najpierw do różo-białego.
Nie. Dawaj, ja tam zobaczyć, gdzie jest żarcie.
Ej, ale ty dałaś mi mega trudne, bo nigdzie nie ma prawie żarcia.
Jaki ładny.
No! Ej, o kurde, przepraszam, jak ja otwieram tutaj coś.
Żarcie lepsze.
To powinno być. Bo kuchnia jest. Dobra, nie ma. Idziemy.
Ale fajne, ej, zobacz, jakie fajne otwierane drzwi.
Nie, dobra, daj inne, daj inne, bo tu nie ma na pewno nigdzie.
Dobra, poddałaś się, więc teraz ty mi dajesz.
Dobra. Ech, niech pomyślę. Nie masz psychy pse- przebrać się za nuba i prosić o darmowe pety.
Ja nie mam psychy?
No? A to jest jedno.
O, tylko, tylko nie patrzcie, nie patrzcie. osiemnaście plus. Nie, czekaj, ej, nie, przybiorę się tak dwa tysiące osiemnaście.
Okej. A to ma być też, to będzie też nubek?
Tysiąc, jakby dwa tysiące osiemnaście tysięcy, zobacz, zobacz na
Ja to widzę! Ja to widzą, pokazuję, serio. Ja zobaczę jej, na jej włosy.
to się nie...
Matko, wiesz, że to moja koleżanka ma? E, aha.
Nie, on wyszedł z serwera.
No. Dobra.
Ale
Dobra, szybko. No, już wiesz, ile minut minęło? Sześć minut minęło.
to bardzo dużo.
Przez to, że szukaliśmy jedzenia po domach głupich. <laughs> Jakby coś, widzowie, przepraszam, jak ja cały czas smarkam, bo mam katar. <laughs> No.
Dawaj.
O, dobra. Ale baba tutaj idzie.
Będę błagać.
Czekajcie. Dobra, chyba nie będzie nic słychać, nawet jak tego.
Ale tylko
Nie wiem, czy... Dobra. Matko. <laughs>
daj główny, bo tam jest najwięcej osób. Na głównym jest najwięcej.
No tam zawsze jest najwięcej osób w tym takim okręgu. Nie wiem, jak to się nazywa, ale chyba okręgu.
Okręg śmierci, okrąg śmierci.
Ale dużo ludzi, serio. Ej, dawaj, kto ma najlepsze pety i pytaj się, czy dasz mi peta? I tak coś musi zrobić. Hej, hej. O, patrz, patrz, napisała hej. Ej, ja, ja ogólnie udaję, że ja tutaj nic nie robię, patrz. A to jest Ukrainka, jakby coś, jakbyś nie wiedziała. Matko, kto chce do family? Mnie? Can you please trade me?
Cześć.
Zobaczmy, czy da radę. Chyba jest A F K. Bo widać, że ona jest z Ukrainy lub tam z Rosji. Jak chcesz, to możesz się podba- poddać.
A nie. Dałam osła i tego wielbłąda.
Ej, coś ci napisała, wiesz o tym? Czekaj, jeszcze wymienię, bo oni mnie wydręczą. Nie. Dobra, jeden. Czyftowana. No, zostaw mnie, babo! I co, dałaś radę, czy nie?
Nie.
Mm, nie dało się rady. Ej, czemu mam taką dziwną kamerę? O tak, muszę mieć kamerę. O, do jakiegoś faceta. Uuu. I nie. Hej. Can you please trade me?
Ej, ale powiem ci tak, że mogłabyś byś, byś podejść do takiej, która cały czas ma zombie wolf. To ona mogłaby się to wymienić. Bo on tak cały czas lata. Matko, jak jeszcze raz mi ktoś da, to wychodzę z serwera, serio. Ej, no szt- Ej, więc to to dziesięć minut już zdaje. dziesięć minut to trwa. Dobra, e, wybieraj losową osobę, nawet że to jest noob. Bo to czas nam bierze.
Dobra.
Ty co? Ej, ty tak cichutko mówisz. Czekajcie. Ej, powiedz jeszcze raz, bliżej mikrofonu. Ej, idę. Matko, jaka tutaj jakaś J J-ka. No patrz, ona, patrz, ma to, patrzę, o, takie, i ona podobna do J J-ki. Serio. Jaki smutek. Poddaję się?
Poddaję się, nikt nie chce ci ze mną.
Dobra, teraz mi dawaj.
E, nie masz psychy
No.
dać randomowej osobie swojego znienawidzonego peta.
Dobra, a mogę pokazać widzom nawet?
Tak, możesz pokazać.
Kurde. To proszę, to jest ten mój nienawidzony.
Nie, ej, ja, ej, ja robię to z tobą. Ja akurat nienawidzę osła.
Dobra, to dawaj, robimy to samo. Ja dałam do tej dziewczyny. Dałam jej, dałam, dałam, dałam jej. Ej, dałam, patrzę to. Dałam. To jest mój ten, Never. I do tej baby dostałam, dałam. No zostaw mnie, ty mały gagacie. No zostaw mnie. No czemu wszyscy ode mnie chcą e, te... Mm, chcą się wymieniać? Co?
Ale to jest darmowy, tam dla typa, dla typiary, bo to jest darmowy pet.
Ej, wiesz jak to zrobić, babo? Klikasz na tą osóbkę e, i ma... A, czekaj. A, ty się z nią wymieniasz! O, wymieniła się. Jaka cute. Dobra, zaliczone mamy obie. Mamy po jednym punkcie. Dobra, teraz ja tobie to wymyślam. Teraz ja tobie.
Dobra, no.
Dobra, czekaj, niech pomyślę.
Em, czekaj, nie masz psychy. Em, ten, podejść do jakiejś randomowej osóbki i się spytać, czy e, pokaże ci wszystkie pety i wybierzesz sobie dwa z nich.
Dobra. I chce mi dać peta.
No, spytaj się, czy da ci peta jakiegoś.
Jakiego?
Ale z ry może. Ale nie wiem, jak chcesz.
Ten, ten, ten.
Ale w tym czasie, widzowie, jak tam Emilka już tam podchodzi do kogoś, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem do tego. I dajcie komentarz, jak wam się podoba ten film. Um, jak będą otwarte komentarze, więc napiszcie. Bo rzadko trochę to są otwarte komentarze, ale to nic. O, ej, ty...
Ej, bo ona się ze mną nie trajduje.
Serio? Może się z tobą trade...
Serio?
Ale traduję się z tobą! O ku...
No tak, ale o to chodzi, że ja przycisnęłam akcept. Dobra, ona dodała coś, ona dodała.
Ona też to ma, wiesz o tym? Macie tam taką minkę. Dim body bim bom min.
Ej,
Oj, moja, no, moja ręka mnie jakoś dzisiaj boli.
musisz mieć. Znowu, a, to słabo.
Aha.
Bo ja nie chciałam się zaraz wymienić.
Ej, ale patrz, tutaj ktoś ma takiego słodkiego pieska. Może tą.
Tak.
Tą... Tą das. No co ty tak widzisz do mnie, babo? Dobra, widzowie, poczekajcie. Dobra, ona tutaj się nadal wymienia, ale chyba... Nie wiem, czy ona się wymienia. Nie, Emilia jeszcze chyba z kimś tutaj miesza. O. Co jest? Aha, ona pisze, czym ten. Macie tutaj, możecie sobie przeczytać. Okej. Okay.
O matko, mikrofon mi spadł.
O, o. Jej!
Ale to...
Ale zadowolona minka! To zadowolona minka. Wow! <laughs> Daję tradę a and i
Ale po co trail?
co? Czekajcie. Muszę po chusteczkę. Tak. Cool pets, o matko. Pretty, so cute. Ej, nie pokazuj jej.
I have taken spring.
Ej.
Ej, ona wyciąga. Za... Ej, super.
Ej!
Ona wymusza!
Aha. Jak coś Pastrafersa. O, ja miałam, ale się wymieniłam za główienko. Za kupę złomu się wymieniłam. A poczekajcie. Może się wybijać za mną. No ale wątpię. Wiecie? Nie mam jeszcze tego. No bo coś mi się zabagowało.
Ej, co on robi?
Daj jej radę po prostu.
Ale po co? Ona ma takie fajne rzeczy, a nie chcę jej wymuszać.
To daje... To... Znów nie chcesz tego robić?
Ale kazałaś mi.
Ej, ale ogólnie... Ej! Babo, ale ogólnie to my już zrobiliśmy chyba takie coś podobnego. Co to było? O matko! Ej, odsuń się! Ty tańczysz. Dobra, co my robimy, babo? Ja cię wymieniam, więc e, nie mogę na razie. A dobra. Gdzie ty? Dobra. Poddajesz się czy co?
Dawaj teraz prawdę czy wyzwanie.
Czekaj, odsuń się na chwilę od tej muzyczki, bo mnie denerwuje ta muzyczka. No powiedz jeszcze raz.
Dawaj teraz prawda czy wyzwanie.
Ej, dobra. A kto zaczyna?
Ty.
Jay. No to ty powiedz do mnie, prawda czy wyzwanie?
Prawda czy wyzwanie?
Prawda.
Czy, wy, czy wydałaś powyżej tysiąca Robux na Adopt Me?
Hmm, nie wiem co powiedzieć. Nie. E -e.
Dobra, teraz ty.
Prawda czy wyzwanie?
Prawda.
Dobra. Trzy... Czekaj. To powiedzieć. Czy kiedykolwiek ktoś cię okłamał za jakiegoś e, legendarnego peta, ale się z tobą nie wymienił?
Nie. Nie.
Serio?
Nie. Dobra, prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie!
Nie masz psychy polecieć tam na tą górę z miksturami i kupić najdroższą miksturkę za hajścik.
Że, ale ty, a ty nie jedziesz ze mną?
Idę z tobą, Ale nie kupuję.
Aha. Ja, elo.
Ej, ej, to mam iść razem.
A ja myślałam, że ja mam sama iść. Dobra, to ja lecę. Zaczekam tam. Ale to, ale to tak malutko tutaj. <laughs> To są tam siedzi. Czeka. Ej, ale ile, ile się tam czeka na to coś?
sześćdziesiąt sekund.
Aha, to dużo trochę. Ale nie tak dużo.
Ja mam tyle powiadomień.
Co?
Ja mam tyle powiadomień w telefonie. No znowu mikrofon, ja pier...
Serio?
Ja no mikrofon mi ciągle spada.
Co to jest? Mm, czekamy. Balon się jeszcze nie poruszył.
Balon jeszcze dwadzieścia sekund.
Albo ja jeszcze pójdę, pójdę do środka zobaczyć. Czy jest tam najdroższa? Ale jakby coś za Robuxy to nie kupujemy, bo ja nie mam za dużo tego.
Wiem, za Robuxy to nie. Powiedziałam za hejsik.
Pyk. Ej, tu takie drugie. Takie drugie. Nie, ona, ona mi powie.
Leci!
Ona mi powie, że to kupię. Dobra. O matko. Ja mam tyle hajsu. Ogólnie malutko trochę. Bo wydałam na jajko głupie. Hi, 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 hi. No o siema. Chodź.
Dobra.
No zobacz, gdzie jest najdroższe jajko. Ja tu sobie zaczekam.
Nie jajko, tylko mikstura.
A no, mikstura, pomyliłem się.
sześćset. To nie, to jest sześćset.
Ja się tak stresuję.
sześćset. Ta mikstura jest najdroższa.
O matko, serio, muszę to kupić?
No musisz.
O matko. Dobra, kupuję. Kupuję. Mam dwieście czterdzieści cztery robuxy. I takie gówno.
Dobra, spróbuj to.
To dla peta muszę. Ej, no ej. Czekaj.
To weź to.
Dam tak, da tego byka. Nie wiem, co to jest w ogóle. Co to jest w ogóle za ten? Aha, on jest niewidzialny! Widzisz to?
Ej, no ale Takie bezużyteczne to jest.
No za tyle! Za tyle! I ty mnie naciągłaś na to! Dobra, chodź. Albo tutaj. Pytanie czy wyzwanie na ciebie. Czekaj. Zacięło mi! Wywali mnie chyba zara. Stój w miejscu. Aha, ej, mnie zaraz wywali, serio. A bo ty się zbagowałeś. Czekaj, ja wyjdę. Poczekaj. Poczekaj, bo coś mi się stało. Ze wszystkim. Powiedz coś. Ej, no nie wiem, co mi się stało, serio. Ej, poczekajcie, widzowie, mała technika. Czekajcie. Jakaś mała pomyłka się stała. I coś się stało, że nie mogę grać chyba na Robloxie, że ten, że coś mi się stało z Robloxem, że coś mi się zacina. E, a po drugie, że nie mogę zadzwonić do Emilki <laughs> na Discorda. Więc trochę mamy problem. I nie wiem, co się stało ogólnie. I ja w ogóle nie mogę do niej zadzwonić, bo coś się dziwnego wyświetla. Ale i tego tak nie pokażę, bo, bo nie chcę tego pokazywać. E, ale nie wiem, co się ogólnie stało, serio. Gdzie? Serio, nie wiem, co się stało. Nie, co to jest? Ja dopiero co mi tata zainstalował Discorda, a teraz, że coś mi nie działa. Serio. Nie, mo- nie mówię tego kłamskiem, tylko szczerze. No, patrzę, tu się robi mi tak z Robloxem. Nie wiem, chyba muszę ją na telefonie napisać, co się stało. Poczekajcie. Widzowie, była mała awaria z Wi-Fi. No, więc lecimy tam... Po... A nie wiem, po co tam lecimy. A to po prostu tak lecimy to jeszcze raz. Mm, ten film trwa nie wiem ile, ale mega długo. Czekajcie. Gdzie kto tu leci? Ej, co się stało? Ej, coś się stało z tym samolotem. Hello!
Bo,
Co?
bo jakby będę musiała... No daj, chodź!
Co?
Bo jakby będę musi, będę miała przerwy, to będę musiała drugą lekcję.
Aha. Aha.
Dobra, to ty mi zadaj. Zadaj.
Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie.
No znów?
No.
O matko. Ech. Um, czy kiedykolwiek... O nie. Czy kiedykolwiek... O dobra. Czy kiedykolwiek mia... E, czy, czy kiedykolwiek miałaś sek, e, tą skrzynię z skrzydłami?
Hmm?
Ale co takiego pytałaś?
Matko. Czy miałeś kiedykolwiek e, krzyń, skrzynię skrzydłami?
Nie.
Okej, teraz do, teraz do mnie. Dawaj.
Pytanie czy wyzwanie?
Co?
Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie.
Ile najwięcej wydałaś Robux na grę? Wymień ile Robuxów i jaką grę.
Uf, uf, uf. Ogólnie. Um, nie wiem ile Robuxów, ale na Wario Cats e, kupiłam e, za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów e, zestaw taki świąteczny. Drugi to V I P a kupiłam z Wario Cats. E, takie kwiatuszki kupiłam, to nie wiem, ile już będzie. E, w Adopt Me kupiłam dużo rzeczy z- de, do Ride, Fly, e, tam inne rzeczy. Em, em, w Brookhaven kupiłam gwiazdkę. Em, I tutaj i w Adopt Me dokupywałam takie ciastka i to wszystko.
Ja
To wszystko.
No teraz mów.
Pytanie czy wyzwanie? Wyzwanie?
Pytanie.
Dobra. <laughs> Ile masz hajsu?
Na koncie?
Boże, na końcu, no. Nie, Adopt Me!
A, no dobrze, cztery, czterysta osiemdziesiąt osiem.
Dobra. Jak ty mi dałeś takie wyzwanie, żeby kupić miksturę najdroższą, to teraz kup najdroższą furę.
Ja ty zadałam
Najdroższą, najdroższe auto.
Ja ci,
Co?
ja ci nie zadałam pytania.
Ale jakiego pytania?
Pytanie czy wyzwanie nie zadałam ci.
Co?
Ty od razu leciałaś, ile masz hajsu na koncie? Ile masz hajsu?
No hajsu, ale w Adopt Me! Ej, poczekaj, bo do mnie em, ta Lena dzwoni, poczekajcie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcji. Bajo!